Dobry wieczór. Dla mojej mamusi kochanej list do M teraz będzie. W życiu bywa tak, że czasami układa nam się pomyślnie, wygrywa się Must Be The Music, pokazuje się twarz w teatrze, prawie się kończy nagranie pierwszej w życiu płyty i nagle trach, wypadeczek, który niszczy wszystko dosłownie. Przynajmniej tak by było, gdybym się poddał. Mi lekarze oznajmili, że mam całkowicie przerwany rdzeń. To oczywiście oznacza, że nigdy już nie będę chodził, tracę głos, wszystko. Mamo, piszę do ciebie, wiesz. A tu się okazało, że nie jest ze mną aż tak źle. Jednak rdzeń nie jest przerwany, że jest szansa odzyskać część zdrowia. A wypadek był naprawdę... No lekarze byli w szoku, że przeżyłem. Nie ma co ukrywać, bo to nie był tylko kręgosłup, tylko tam masa rzeczy się zniszczyła. Trzeba się rehabilitować, bo ciało nie może zapomnieć o tym, jak kiedyś funkcjonowało. Najgorsze jest to, że masa ludzi z tego rezygnuje. Czy to rodzina, czy to sam pacjent wpada w depresję i wszystko dla niego nie ma sensu.
Trzeba być twardym i nie poddawać się. Ja wiem, że to łatwo mówi się, ale to daje potem nadzieję, żeby przejść kolejny dzień.
Dawaj, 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 dawaj. Super. Uśmiech na twarzy. <laughs> Ty wygrywasz, dawaj nogi. Ciągnij, ciągnij, ciągnij na bok, ciągnij. Super, ja wygrywam. Ty wygrywasz. Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, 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 dawaj. Widziałeś?
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Widziałeś?
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Wyobraźcie sobie, że poznałem egzoszkielet. Myślałem, że to jest jakiś cud techniki, kolejny z filmów science fiction, a tu się okazało, że to jest namacalne i można w moim stanie w tym chodzić.
Ja się fantastycznie w tym czuję. Naprawdę pomaga przypomnieć ciało, jak się człowiek poruszał, jak działały biodra, nerwy się dzięki temu jakoś nastawiają w ten sposób. Trzeba odbudować to, żeby samemu chodzić.
ERGO Hestia zaczyna działać z tym urządzeniem i to jest niesamowicie obiecujące dla osób w takim stanie jak ja.
Chłopcy, którzy przyjeżdżają z nadmorza aż, nazwali go na cześć mojego taty Marianem. Mój tata mówi często, że Kowalscy nie są na miękko gotowani. Wiele zawdzięczam przede wszystkim rodzinie, która mnie nie zostawiła. Bardzo, bardzo mi pomogli. I może ja też odziedziczyłem troszeczkę tej jakiejś silnej woli i mocnej psychiki. Przede wszystkim trzeba myśleć o tych najbliższych.
Dobra jest, będzie dobrze.
Wyobraźcie sobie, że jakiś czas temu zacząłem się udzielać w Teatrze Śląskim w Katowicach. Wspaniały spektakl, rola Ryszarda Riedla w Skazanym na bluesa. Poznałem niesamowitych ludzi, wspaniałych aktorów i wyobraźcie sobie, że oni się zgodzili, żebym wrócił, żeby tam zaśpiewać na bis. I jadę tam znowu w egzoszkielecie i mam nadzieję, że dam radę zaśpiewać tam kilka utworów i się pokazać, znowu odżyć trochę. Na pewno nie poddam się. A to wszystko dzięki rehabilitacji. To wam mówię szczerze, bo sam to przechodzę.
Jak dobrze tu znowu być. Widzicie, tak to życie się układa czasami, że pewnych rzeczy się nie przewidzi. Usiądźcie sobie. Ja nie mam wyjścia, co prawda, ale też siadam. <laughs> To dla was, kochani. Jeśli go nie znałeś, to nie żałuj. Jeśli go nie znałeś, to nie żałuj. Oj nie, bo przyjaciela straciłbyś. Bo przyjaciela straciłbyś, jak ja. Dzięki takiej przyjaźni, jaką tutaj dostaję, po prostu chce się żyć.
Ty go nie znałeś,
I życzę wam, żebyście też mieli zawsze przyjaciół w swoim życiu, na których możecie liczyć. Także trzymajcie się, kochani, i nie dajcie się niczemu.
lubiłeś tylko czasem posłuchać, jak gra.
Słuchajcie, a teraz od nas wszystkich niespodzianka do Tomka. Wiem, że to jest twoja ulubiona piosenka, więc wszyscy ci ją zaśpiewamy tutaj. Tak?
<laughs> Dzięki, kochani. I jak tu nie wrócić?